Jesteśmy w kolejnym meczu eliminacyjnym. Można powiedzieć, że międzynarodowym. Na pierwszym planie Klaudia WITAS z Bolesławca. Powiedz od razu, ile jest? Jaki wynik? pięć jeden dla, dla Roniego. A teraz w gemie? pięć jeden prowadzi na drugim planie Ronny KRAUSE z Görlitz. A więc mecz Klaudia WITAS, Ronny KRAUSE. No i tu będziemy mieć chyba piłki meczowe, ponieważ jest to grupa czteroosobowa. W grupie czteroosobowej gramy standardowego, normalnego seta do sześciu. Klaudia na Roniego. Przypomnę, Ronny jest rozstawiony w turnieju z numerem trzecim. Ronny jest na numer drei gesetzt. Aj. Nie wiem, czy to była piłka meczowa, czy nie, ale prosty, łatwy błąd. Tu się Ronny nie popisał. A Klaudia walczy o to, żeby przedłużyć ten mecz. No i zobaczymy. Nie wiem, ile jest w gemie. Tak sądzę, że to jest tak koło piłki meczowej, chyba trzydzieści do czterdziestu. Zaraz wydarzenia nam pokażą, czy mamy rację. Oj, to była piłka dobra. Brawo. Klaudia, czy to jest po czterdzieści? Czyli mieliśmy rację. Klaudia pięknym backhandem po prostej obroniła pierwszą piłkę, drugą piłkę meczową. Mamy po czterdzieści. No i teraz coś przysnęła. Rezultatem tego mamy jest trzecia piłka meczowa dla Ronniego Krause. No i zobaczmy, czy pozostanie w meczu dalej, czy skończy się to zaraz uściśnięciem dłoni. To się skończyło uściśnięciem dłoni. Game set match Ronny KRAUSE.
Mieliśmy okazję być. Klaudia, jak się gra z, z zawodnikiem rozstawionym numer trzy, świetnie serwującym? Co ci sprawiało najwięcej problemu?
Backhand.
Jego backhand. Jego backhand problemu, tak? A grał co? Za szybko? Za bardzo kątowo?
No, zakątowo.
Za kątowo, masz rację. Znam doskonale Ronniego i właśnie gra te wąskie karo. Trzeba się do niego przyzwyczaić. Okej. Ronny? Gewonnen? Aber trotzdem kannst du was sagen über Klaudia?
Ja.
War das gute Gegnerin oder?
Ist sehr talentiert. Wie alt ist er? Wie alt ist er?
Ich glaube fünfzehn. piętnaście lat ma.
Ist auf jeden Fall talentiert, hat schöne Schläge. Also wenn du der die Bälle nur zuspielst, dann kann sie ordentlich Druck machen.
Ja.
Ne? Da muss man dann schon aufpassen.
Czyli jeżeli, jeżeli zagra się Klaudii w rakietę, to potrafi uderzyć i chwali Ronny Klaudię. Okej, okay, viel Spaß und viel Glück noch.
Dankeschön.